Wiedziałem, cholera, wiedziałem, że to ty. Gdy we mgle zaczęło się kotłować, powiedziałem chłopakom, to Geralt z Rivii albo nie nazywam się Vernon Roche. To twój kumpel?
Znalazłem go przed chwilą. Już nie żył.
Ciekawe, to chyba wergeński strój. Prawie przedarł się przez mgłę. Czego tu szukasz?
Triss jest gdzieś w okolicy.
Wciąż szukasz swojej czarodziejki? Gdyby się tu pojawiła, wiedziałbym o tym.
W takim razie mało wiesz. Albo zwyczajnie kłamiesz.
Chędosz się, suczysynu. Nie jestem ci nic winien. Dokonałeś wyboru. Uciekłeś z elfami, a Wes o mało nie zginęła u tego kurwiego syna Loredo.
Wes. Wszystko z nią w porządku?
A co cię to obchodzi? Wszyscy mogliśmy zginąć, kiedy ty zabawiałeś się w wiewiórkę.
Nie jestem jednym z twoich ludzi, Roche. Nie zdradziłem cię.
Tego nie powiedziałem.
Ale pomyślałeś. Z tobą albo przeciwko tobie, co?
Śmierć Foltesta pewnie też już cię nie obchodzi?
Zabójca porwał Triss, pamiętasz? Pomóż mi ją znaleźć. Obiecuję, że dotrzymam słowa danego w lochach lawaletów.
Nie wiem, dlaczego to robię. Dobra, jeśli Triss rzeczywiście jest gdzieś w obozie, to może przebywać tylko w jednym miejscu. Na tyłach blisko brzegu rozłożyli się Nilfgaardczycy. Nikt nie ma tam wstępu. Możesz się przekraść przez obóz albo przejść jaskiniami. O bramach zapomnij. Wejście do jaskiń jest w namiocie markietanek. Panienki sobie wymyśliły, że będą tamtędy chodzić na hrabiów i rycerzy, ale zalęgły się tam potwory. Jeśli masz dość zabijania potworów i chodzenia na dziwki, to na wschodzie znajdziesz ścieżkę prowadzącą nad rzekę. Dotrzesz w okolice kantyny, a potem będziesz musiał się przekraść przez cały obóz.
Dzięki, Roche.
Trzymam cię za słowo, Geralt.